Idziemy na Corn Maze. Ta minigierka skrywa sekret. I to taki całkiem fajny sekret. Tylko żeby go zdobyć, jest nawet, nawet trudno. <laughs> Więc spróbujemy przejść najpierw bez tego sekreta, dobra? Dobra. Smooth. Snap. Interesujące. Czy ja przeszedłem to kiedyś na smooth? Powiedzmy, że snap będzie skręcanie. Mam nadzieję. Okej, takie skręcanko mamy. No, ruszamy się lewym kontrolerem. Jak to się chowało? R2? Coś ten deseń. O, mam klucz. Cześć. Dyniowy klucz. Shit. Dobra. Chowany jestem. O, cieluj! Ale on blisko. O, zapomniałem o tym. Halo. O, działa. Okej, poszedł sobie chyba. No, trzeba uważać, bo to jest niebezpieczne akurat Trybikson. O, idzie tam, widzę go. Teraz jak zdobyłem klucz, to on mnie bardzo, bardzo często widzi. That's unfortunate though. Ojeju. Nope. Pobiegł sobie. Okej, oddychamy. Ale mi się głowa cała trzęsie, co jest? Ale pulsuje mi głowa, what the hell? Fajne. Ej, gdzie on jest? Dobra, uciekam stąd. A, bo on się tepa, no tak, zapomniałem o tym. Dobra, dyniowy exit. To jest ten? O, chyba tutaj. Jak tam dojść? Tędy? Hello? Tutaj jest exit? Czego zrobię za pierwszym razem? O, Jezu. Kurwa, się wystraszyłem. O, to nie jest exit. Nie. No to mam problem. No stary, no. Ale ja to muszę. What the hell? Shit, shit! Oh, hell, nana. Siema stary, co tam? Bawimy się dobrze, nie? A, to tu mogę iść. Okej, dobra, to dzięki, podpowiedziałeś mi właśnie. Okej. O, nawet mnie słyszy. No i to jest właśnie ten problem. W tej minigierce jest to problemem, że za każdym razem jak z tego wyjdę, to on od razu idzie w moim kierunku. Like immediately. That's quite problematic. No to jest problematyczne, ale cóż, poradzimy sobie jakoś takoś. Dobra, poszedł w miarę daleko. Speedrun. Speedrun! To the exit! Whee!
Nope. O, już mnie słyszy, no. Okej. Nie ryzykuję na razie. Chcę to przejść. Może później. O, a, moje oczy! O. Dobra, speedrun. Nie ma innej opcji. Speedrun! A tu też jest chowańka. Dobra, w dupie z tym chowańkiem. O, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to, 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 to. Jest! I uciekamy, pany! No i łatwo. No. Także fajnie, podoba mi się to. Co to za karaluchy? Idź mi z tym. <laughs> Jakie te <laughs> jednowymiarowe. <laughs> Dobra, otwieram je to. O, maska! What the? Założyłem ją na Czemu ona się kręci jak na mordzie mojej? What the? Dobra. <laughs> Co się dzieje? Halo? That shouldn't work like this, I guess. No dobra, no cóż. Zrzutnę sobie przynajmniej w tej masce. Ciekawe, czy siądzie. No, chyba nie. O kurwa. No nieważne. Wychodzimy stąd. <laughs> Pany, pany, przeszliśmy pierwsze boję się ciemności już za nami. Oczywiście wrócimy do tego później, ale już za nami na tą chwilę. No powiem tak, Hallwaya wolę sobie zostawić na koniec, bo on jest naprawdę <laughs> intensywny. Pomimo, że nie jest intensywny, ale jest intensywny. No nic. Build a Mangle. Chwytaj i puszczaj. Cyk. Let's go.
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center.
O. No witam, witam.
Today, we are assembling animatronic performers. Each animatronic unit will bring joy to the children at one of our many Freddy Fazbear locations.
Będziemy składać animatroniki.
Just place the necessary components in the assembly chute conveniently located at the front of your workstation.
Yep.
Each work order is unique, so gather only the components as shown on the quad monitor array. Use the high voltage shock buttons to gently remove any unwanted critters that stumble onto the assembly line. Now, let's get to work.
Okej, trochę zmalejmy. Musimy wstrząsy dawać, rozumiem. To tak, na monitorkach będą się pojawiać rzeczy, które muszę wrzucić tutaj, do tej dziury. A stąd z tych linii tutaj będą tutaj wjeżdżać. Czy ja to miałem? Nope. No to mamy problem. Okej. Ta noga na pewno. Kapkakę na pewno. Okej, chodź. Kicia. Tu morda. To ta morda? To nie ta morda. Tamta morda. Dobra. Balon chłopca musimy dać. No, dawaj się, ciacie. Nie pamiętam. Dobra, łapa. <laughs> To na pewno też.
Pa, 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 ta, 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 nóżka ta. Dobra, rąsia. Taka zgięta ten. To też, daj.
Well done.
O.
Let's see how you did.
Dobra. 70% czy przeżyłem?
Oh no, it looks like there aren't enough components.
Uh-oh.
Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
<laughs> Tu już mnie zwolniliście? Nie podoba mi się to.
Good enough.
O! Wystarczająco dobrze. Okej.
Animatronic engineering is just that simple. See you next time.
Aha. <laughs> Zwolnili mnie, ale powiedzieli, a dobra, tym razem nie zginiesz. Darujemy cię. Niu. No ale... Ach, nie umiem rzucać dzisiaj, nie wiem. A pierwszym razem lepiej mi poszło. Jumpscare! Uuu, figurina. Tutaj Withered Foxy. No nie, powtórka z rozrywki. Jesus. Leave me alone.